Witam serdecznie na kolejnym gniocie w ten piękny zimowy dzień. Trochę śnieg pada, ale temperatura -1 stopień. Bajka, woda w ogóle nie zamarza. Inne życie, prawda, Edziu? Edziu oczywiście jak śnieg, to się cieszy, ale nie o tym. Przed chwilą była u mnie pani listonosz. Patrzcie, pani Dorota, ta pani, co mi wysłała wcześniej, tam wiecie, kocyki, te bombki. Patrzcie, jaką koszulkę super, z jakim logiem, to jest chyba wszystko ręcznie uszyte. No jestem zachwycony, kilka takich koszulek mi pani wysłała. Aż mi głupio, no to przecież też koszty koszulki trzeba było kupić. No już nie mówię o talencie i pracy, bo to oczywiste. No ale jestem zachwycony tymi koszulkami, aż tak myślałem, że można by robić takie, wiecie. Może bym znalazł taką szwalnię, tak już teraz naprawdę poważnie mówię, no bo tak mi się to podoba. Trochę tak o, otwieram, zamykam, bo mikrofon mi tu lata, ale no luks to wygląda, naprawdę. No, jak ja lubię takie wzory ludowe, kurpiowskie. Może by zrobić taką kiedyś serię ciuchów. Koszulki, bluzy, kurtki, czapeczki. Czemu by nie? Muszę poszukać, może jakąś małą polską szwalnię, no bo to jakieś większe ilości by potrzebne były, no tam po kilkadziesiąt sztuk każdego. Można pomyśleć, można pomyśleć. Jeszcze raz bardzo dziękuję pani Doroto i zaraz adresuję paczuszkę do pani. Bo dzisiaj w końcu dostałem koperty, gdzie wchodzą te moje kalendarze. W poprzednie nie weszły, wziąłem największe, jakie są. Wchodzą na styk. Specjalnie wziąłem sobie jeden, żeby sprawdzić. No mieści się elegancko z bąbelkami, to się nie poniszczy. Także dzisiaj, jutro będę adresował. Jest nadzieja, że w styczniu kilkanaście, kilkadziesiąt osób z moich widzów, co wysłało adresy, dostanie. Wybiorę je losowo. No i oczywiście panie Dorocie to pierwszą zaadresuję, bo mam na paczce adres zwrotny. Także można się spodziewać. Jeszcze raz bardzo dziękuję, bardzo mi się to podoba. No jestem tak zadowolony. Piękna sprawa. A tak przy okazji w mieście byłem, odebrałem paczkę, portki sobie kupiłem. Eleganckie, prawda? No, takie same, jakie miałem, to teraz będę miał dwie takie same pary. Skoro są dobre, to po co zmieniać? Ja to wam powiem już tak i w życiu zaczynam mieć. Skoro jest dobrze, to po co coś zmieniać? Jest dobrze, to niech będzie dobrze. Tutaj ta furtka mi się zaczęła sama otwierać, sama zamykać. Była na styk, a teraz przelatuje. Nie wiem, może przez te mrozy trochę metal się skurczyło, ten milimetr dwa. I tutaj nie haczę, ale byłem w mrówce przy okazji i też kupiłem tutaj profesjonalne zabezpieczenie. Zaraz zamontujemy tutaj elegancki, profesjonalny, jak na bazę przystało, zamek, żeby się nie otwierało. I uwaga, zamykamy. No, zamykamy albo nie zamykamy, bo nie mogę ręki przesadzić. Tutaj, tutaj. Przepraszam, że lata kamera, ale co zrobić? Tutaj.
Tutaj karabinczyk kupiony. Wiecie, na bazie. Ja to lubię, jak coś jest zrobione porządnie. Tutaj nie ma miejsca na byle jakość. Łańcuch i karabinczyk to bardzo dobre rozwiązanie, ale przez to, że trzymam kamerę, to zaraz mi się nie uda tego zamknąć. No zamykaj się, no. Ojejku, ale wam musi obraz teraz latać. O, no i elegancja, Francja, i proszę bardzo. I się nie otwiera, i się nie zamyka, zabezpieczone jak należy. Prawda, Edziu? A wy co się tak tu zbiera? A ja wiem, co one się tak tu zbierają, już wiem, wiem. Pewnie chcą iść do kojca Edzia mu powyjadać. A jak? One zamiast na zielonkę, to patrzcie, jak zasuwają. Ech, ten Edziu to zawsze się z nimi podzieli, coś im zostawi. Tylko bocianek jeden mądry tam do niego nie biega. A ta moja mieszanka super zdaje egzamin. To, co było w karmniku, wyjedzone jest do zera. Na tym to dzisiaj widziałem wianuszki tych sikorek siedziały, zajadały, bo specjalnie nie dawałem im rano słonecznika, bo chcę tutaj to wyczyścić, bo tutaj już jest trochę przymarznięte, trochę jakiś ziarenek, takie niedojedzone. No, trzeba to wyskrobać, już najwyższa pora, trochę mróz odpuścił, to nie powinno być tak ciężko. Także ja się biorę za robotę i się włączę jak zrobię. No co, po prostu trzeba to wyczyścić, co tu pokazywać. Wyskrobane, sprzątnięte. Co mówicie, że niedokładnie? Panie, to nie Wersal. Dosypię tej mojej mieszanki, co mi zostało i niech zajadają. Specjalnie nie daję dzisiaj dużo słonecznika, żeby sobie tego tłuszczyku pojadły, bo zauważyłem, że słonecznik to tylko przylatują, łapią i uciekają. I one sobie chowają tu dookoła w takie różne skryjówki. Ciekawe, czy tutaj na przyszły rok porośnie tych słoneczników gdzieś po kątach, bo czytałem, że te sikorki to zapominają, gdzie mają pochowane i tak się właśnie dużo nasion też rozsiewa. Prawda, bocianku? Bocianek tutaj do mnie przyszedł. No dobra, nie jest źle, na dzisiaj im starczy, bo ten tłuszcz to długo schodzi, one tak pomalutku bardzo go dziubią. Nawet jak jest ich dużo, to pomału, pomału go ubywa. Dobra, to mamy z głowy. Bocianek, częstuj się. Ale Miedziu przed chwilą podniósł ciśnienie. Tam w środku był kurczak wcześniej i się darł i darł, a on głowę miał w środku. Myślę, no nie, no złapał go. Tak się drze, to niemożliwe, ale nie. Kurczak tam sobie stał w kąciku i chyba się darł, bo się bał wyjść. A Edziu tak leżał i patrzył na niego i obkręcał głową w prawo i w lewo. Się mu jakby dziwował, o co mu chodzi. No, Edziu teraz lubi tutaj leżeć. A jest coś tam w środku, Edziu? Znowu Edziu! Edziu, nie strasz tam kurczaków. Chodź, daj im wyjść. Chodź, chodź. Edziu, Edziu, kurczaczki się ciebie boją.
Jak leżysz im tam na wejściu, to będą piszczały. Nie stresuj ich. O, śnieg zaczął padać w końcu. No i bardzo dobrze, to już takie kaczki gęsi, to jak im się bardzo będzie pić chciało, a nie będą miały co, to sobie śniegu pojedzą, bo też lubią w śniegu grzebać. No i dobrze, zawsze lepiej jak w zimę jest śnieg, niż jak go nie ma. Przynajmniej tak mi się wydaje. Prawda, bocianek? Też możesz sobie śniegu trochę podziubać. Tylko tak za dużo po śniegu nie chodź, żeby ci łapki nie odmarzły. O, tutaj to on się lubi kąpać tutaj pod tym. Trochę ziemia odmarzła, to może by mu się udało, no. Kąp się kąp. O kurczę, śnieg zaczął sypać, a ja nie przykryłem wędzarki po ostatnim wędzeniu. Lecę po to płachtę i nakrywamy. Edziu, byś pomógł, złapał tam za drugi koniec. Samemu to jest, wiesz, ciężko rozłożyć. No tam złap i zaciągaj. Jak ja to sam zrobię? Ja, taki z ciebie pomocnik, widzisz. Wszystko trzeba samemu robić, a ja mam tylko dwie ręce. I to lewe, a ty masz cztery łapy. Widzisz, ile tobie jest prościej? Oj, kołkami się podeprze. Ostatnio tak to zdało egzamin. Czy zda teraz? To ja nie wiem. I tu jest taki kijek i kijek się tu zapiera. To i tu nie podwiewa. No może się uda, a może się nie uda. Będziemy obserwować. Miałem ambitny plan rozpocząć dzisiaj akcję drewno. No trzeba to pomału piłować, pomału porządkować, chociaż te pół godzinki dziennie dzisiaj, to kiedyś to się ogarnie. Powiecie, pół godzinki dziennie, to w 2 miesiące tego nie zrobisz. No w 2 może nie, ale w 3 czy 4 to by się udało, a jak nie będę robił nawet pół godzinki dziennie, to nigdy tego nie zrobię. Także trzeba by zaczynać, ale od razu kłody pod nogi, no. W tej mojej drewutni super ekstra, która jeszcze się trzyma o dziwo, sobie nawaliłem niepotrzebnych kartonów z garażu. I teraz co to z tym, co to tu wymyśleć to? A przewalę to na jedną stronę na razie, a na drugiej sobie będę pomału układał i już tam. Co ja tu będę wymyślał? A kiedyś to się tam popali pewnie, nie? Na rozpałkę karton dobry, tylko jak śniegiem oblizie, to już nie za dobry. Chociaż no jest wilgotny, bo na dworze, ale nie jest mokry, czyli to tu nie pada. Czy się wyginają te daszki? Trochę. O, tu bardziej, ale nie jakoś bardzo. W miarę to się trzymie. I kolejne kłody pod nogi. No co ja się chcę wziąć za robotę, to co się dzieje nie tak. Taczkę chciałem wziąć do wożenia, a tu taczka pełna lodu, no. To nie robota. I to chyba nie wypadnie, jeszcze aż tak nie odmarzło. Wiem, wiem, mogłem o tak taczkę zostawić, to bym tego nie miał, no ale kto to wiedział.
Czekaj, Edziu, stukniemy. A guzik to kamień. Nie ruszy. Wiaderku trzeba nosić. Albo dzisiaj pożnę, a się ponosi, jak przyjdzie odwilż. I dzięki splotowi pozytywnych wydarzeń udało mi się pół dnia nic nie robić, tylko się kręcić. No ale skończyła się laba, trzeba coś tu... No co jest? No chodź. Trzeba coś tu pożnąć. Coś tam się pożnęło. Dużo? No niedużo. Coś ubyło? Jakby nic. Ale codziennie takie pół godzinki, to w końcu się to ogarnie. Tu mam jeszcze trochę do rąbania, ale niech to, wiecie, ten śnieg jak zniknie po zimie, to się porąbie. Będzie prościej. A tutaj no pomału się będzie cięło. Zawsze lepiej pół godzinki porżnąć niż nic. To tak, to w końcu kiedyś zniknie, no bo tutaj ja chcę zrobić tą szopkę dla Lublina, żeby tak nie stał pod tym, tylko taką wiatę, wiecie. Taką 4 słupki, kawałek blachy. Dobra, zrobione. No trzeba wejść w regularność. Regularnie, codziennie tak robić, to w końcu to zniknie, bo w jeden dzień to bym się obalił, jakbym miał to całe pożnąć. To wszystko w dzisiejszym takim króciutkim gniocie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za koszulki od pani Doroty. No naprawdę są przepiękne. A z wami widzę się jutro. Do zobaczenia do 7 rano. Na razie, cześć.